Cześć dziewczyny, to ja Maxi, witam Was serdecznie na Stosunkowo. Postanowiłam w końcu złapać byka za rogi. W odpowiedzi na bardzo wiele Waszych wiadomości cofnęłam się w czasie, wsiadłam do wehikułu i przeniosłam się w tamte dni, kiedy to ja miałam do czynienia z toksycznymi ludźmi z mojego otoczenia. I wszystkie podsumowania, wnioski i doświadczenia dzisiaj dla Was. Słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby sobie zdać sprawę z tego, że tkwimy w toksycznej relacji. To tak jak alkoholik, który nie zorientuje się, że ma problem, nie będzie w stanie sobie pomóc. Także mam nadzieję, że wyniesiecie z tego coś dla siebie. Nie jestem lekarzem, nie jestem psychologiem. Wiecie, tutaj jest procedura na YouTubie, to trzeba powiedzieć, są disclaimery. Check! Także jedziemy z tematem. Znaki, że utkwiłaś w toksycznej relacji. Let's go! Pamiętacie z poprzednich filmów pewnie, jak mówiłam o tym, że mamy w sobie taki wewnętrzny kompas. I ta intuicja, która mówi nam, że coś jest nie tak, zazwyczaj coś w tym jest. I my często uciekamy, my usprawiedliwiamy, my szukamy wytłumaczenia, a prawda jest taka, że jeżeli coś jest nie tak i czujemy to w sercu, i czujemy to w duszy, to znaczy, że coś jest nie tak. Najgorsze w toksycznej relacji jest jednak to, że podsumowujemy wszystko, biorąc wszystkie winy na siebie. I w toksycznej relacji możecie dojść do wniosku, że jesteście po prostu loko. Albo zastanawiać się nad tym, czy to on jest loko, czy to wy jesteście loko. I zaczynacie wątpić w swoje własne ja i czasami nawet nie wiecie już, jak się nazywacie. Także znak numer 1. Intuicja mówi ci i w środku wiesz i czujesz, że coś jest nie tak. A propos disclaimerów, tak, mam nowe tło i nowe studio. Siedzę na bardzo fajnym kocyku. Patrzcie, tu jest naprawdę tak mięciutko i cudownie. I stwierdziłam, że skoro spędzamy ze sobą coraz więcej czasu, to dlaczego nie mieć jeszcze więcej frajdy i po prostu zrobić sobie tak mięciutko i milutko. Ta osoba, która mi kiedyś napisała, że mam słaby pokój. Eat this, ok? <laughs> Dobra, wracając do tematu głównego. Jeżeli chodzi o psychopatów i narcyzów i socjopatów, możemy sobie podzielić rzeczywiście te relacje na kilka etapów, jeżeli chodzi o czas. I tak na początku, kiedy poznajesz toksyczną osobę, masz wrażenie, że poznałaś księcia z bajki.
On dokładnie wie, co powiedzieć, jak się zachować, jest dżentelmenem, obsypuje cię komplementami, jest fantastyczny, robi ci taki miesiąc miodowy, którego nigdy w życiu nie doświadczyłaś. Jest fantastyczny również w łóżku i wszystko się zgadza. Masz wrażenie, że to jak wygrana na loterii. To jest pierwszy znak, że trafiłaś na toksyczną osobę. Kiedy jest too good to be true, to zastanów się. Zauważycie, dziewczyny, pewną cykliczność takiej relacji. Mianowicie na początku jest miesiąc super, miesiąc źle. Później jest tydzień super, miesiąc źle. Później są 3 fajne dni, miesiąc źle. A później czekacie na ten dobry dzień. Macie w głowie te wspomnienia z początków relacji, kiedy było tak wspaniale i cudownie. I te wspomnienia trzymają Was w tej relacji. Macie wrażenie, że jest ciągle źle, ciągle źle, ciągle źle. Już jedną nogą jesteście prawie za drzwiami tej relacji i nagle jest ten jeden wspaniały dzień, który przypomina Wam gościa, w którym się zakochałyście i zostajecie. Ta cykliczność to jest absolutny znak tego, że jesteście w toksycznym związku. Toksyczni ludzie są niezwykle namiętnymi kochankami. Potrafią świetnie udawać, to są niesamowici aktorzy i seks z taką osobą to może być najlepszy seks, jakiego kiedykolwiek doświadczyłaś. Także zwróćcie uwagę na to, bo ci ludzie zazwyczaj po prostu tego seksu uprawiają bardzo dużo, mają bardzo dużo partnerów i potrzebują tej stymulacji w dużo większym stopniu niż przeciętni ludzie. Także super kochanek. Obracanie kota ogonem. Znamy to na pewno doskonale. Zaczynamy rozmowę. W tej rozmowie naszym celem jest zwrócić uwagę facetowi, że chciałybyście, żeby robił coś w inny sposób, że boli Was to, w jaki sposób się do Was odzywa, że boli Was to, że nie zwraca na Was uwagi. No ale podczas rozmowy w jakiś magiczny sposób cała sytuacja jest obracana przeciwko Tobie. Nie byłbym taki, gdybyś była taka. Nie wychodziłbym z kolegami, gdybyś ciągle nie gadała. Nie dzwoniłbym do innych dziewczyn, gdybyś poświęcała mi więcej uwagi. I tak naprawdę pod koniec takiej rozmowy czujesz się fatalnie ze sobą. I czasami, niestety, uświadamiasz sobie, no rzeczywiście, to wszystko moja wina. A prawda jest taka, że to jest doskonały manipulant. Kłamstwa, kłamstwa, kłamstwa. Najmniejsze kłamstwa, największe kłamstwa i wszystkie kłamstwa pomiędzy. Ci ludzie to są patologiczni kłamcy. Kłamią cię w każdej sprawie. Kłamią rodziców w każdej sprawie, nawet w drobnostkach, w których naprawdę nie trzeba by było kłamać. Kłamią swoich przyjaciół, kłamią odnośnie tego, co robią, gdzie przebywają, jakie mają plany. Kłamią. Oni po prostu kłamią. Ten dreszczyk emocji, który pojawia się wraz z tym kłamstwem, które przeszło, To jest coś, co po prostu sprawia im frajdę. Ci ludzie się karmią tym, jak niesamowici z nich intryganci, wręcz James Bond, któremu udało się znowu nabrać cały świat. Także brawo. Oni naprawdę karmią się tym i karmią swojego tymi kłamstwami. Mogą w tych kłamstwach robić siebie kogoś lepszego. Mogą przedstawiać różne sytuacje w takich barwach, że zawsze są bohaterami. Także zwróćcie uwagę na te kłamstwa i pamiętajcie, że jeżeli facet kłamie ludzi dookoła, wiecie. Toksyczni ludzie wyciągają z ciebie twoje największe sekrety i twoje bardzo osobiste przeżycia stosunkowo szybko. Jak wiecie, relacja to jest coś, co potrzebuje czasu, żeby się rozwijać. I my otwieramy się też z czasem. No, oczywiście część z nas jest bardziej ekstrawertyczna i mówi o pewnych rzeczach szybciej, ale w przypadku toksycznej osoby on będzie wręcz wyciągał te informacje, będzie się dopytywał w sposób trochę taki na granicy tej zdrowej prywatności i wyciągał, wyciągał, tylko po to, żeby użyć to przeciwko tobie w awanturze, żeby wbić ci tak zwaną szpilę, żeby przypomnieć ci, jak ciężko ci było w przeszłości. Wyciąganie tych wszystkich brudów, o których się dowiedział, ma na celu wywołania w tobie emocji. Jak toksyczna osoba widzi, że ty reagujesz emocjonalnie, a przecież będziesz reagowała emocjonalnie na wyciąganie twoich wspomnień bolesnych z przeszłości, to jest jej triumf. Ci ludzie karmią się naszym bólem, naszym płaczem, bo czują, że mają kontrolę nad tobą w momencie, kiedy mogą słowami doprowadzić cię do płaczu i do doła po prostu. To zdołowanie u ciebie to jest ich po prostu pokarm. Oni się tym karmią, oni się tym żywią. To ich wypełnia, bo są tak puści w środku, że muszą się czymś karmić. Także zwróć uwagę na to, czy facet nie przekracza za szybko pewnych granic naturalnych dla relacji. Cechą charakterystyczną dla tych osobowości jest też ich pociąg do sportów ekstremalnych i potrzeba adrenaliny. Ci ludzie nie mają zbyt wielu uczuć w sobie, więc żeby poczuć, że żyją, muszą cały czas być bardzo mocno stymulowani. I to są sporty ekstremalne, skoki ze spadochronem, ale to też są właśnie te kłamstwa. Dobrze wiecie, że kłamczuszki mają podniesiony puls, jak kłamią. Zdrajcy, zdrady i te wszystkie intrygi i życie na bakier z prawem, to wszystko podnosi im ciśnienie i sprawia, że czują, że żyją. Także ci ludzie bardzo często mają ciągoty do tych wszystkich zwariowanych akcji. Ci ludzie żyją w przekonaniu, że cały świat jest dla nich i kręci się wokół nich. I zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że robicie to, co on chce, że realizujecie jego marzenia, że podejmuje decyzje na temat waszego wspólnego życia zazwyczaj on.
Twoje życie jest na drugim planie. Jego znajomi, jego pomysły, jego idee, w końcu on jest tutaj najważniejszy. Reflektowanie na ciebie wszystkich jego grzechów. Jesteś czysta jak łza, ale ciągle masz aferę o to, że go zdradzasz. Ciągle masz aferę o to, że go kłamiesz. Jest takie powiedzenie. Nie mierz wszystkich swoją miarą. Ale oni mierzą wszystkich swoją miarą. Wiedzą dobrze, co robią i robią ci w kółko karczemną awanturę o to samo. Na pewno mnie zdradziłaś. Za każdym razem, kiedy wychodzisz z domu, to pewnie w takim właśnie celu, na pewno mnie kłamiesz we wszystkim. No bo w końcu on kłamie ciebie. I to jest w ogóle taką cechą kłamców, że bardzo często obwiniają nas za swoje grzeszki i obracają sytuację do góry nogami. Mało tego, odwracają waszą uwagę w ten sposób od siebie i od tych grzeszków, które naprawdę robią. I najgorsze jest w tym to, że ty się czujesz winna i tłumaczysz się, w kółko się tłumaczysz z czegoś, czego w ogóle nie zrobiłaś. Także nie tłumacz się. To jest loko. On jest loko. Serio. W zdrowej relacji są granice prywatności, których się po prostu nie przekracza. To są takie niepisane zasady, które każdy zna i każdy o nich wie. I tak na przykład przetrzepywanie ci telefonu, e-maila i dopytywanie się później o to, co znalazł sprzed 10 lat, kiedy nawet go nie znałaś, to jest strasznie toksyczna rzecz i absolutnie nie możesz się tłumaczyć z tych rzeczy. To raz, a dwa, to ty powinnaś być zła, że gość włamuje się na telefon, do komputera i sprawdza ci twoje prywatne rzeczy. Będąc w związku, my mamy prawo też mieć prywatność. Pamiętajcie o tym, bo ja widzę, że to jest bardzo zachwiane. My naprawdę nie musimy się ze wszystkiego tłumaczyć. Zdrowy związek ma zaufanie, które jest jego podstawą absolutną. I jeżeli ktoś wchodzi ci na telefon i podpatruje twój kod i czekasz, wyjdziesz do łazienki, żeby sprawdzić, to to jest loko. I tak nie powinno być. Przyszedł czas na zazdrość. Chorobliwą zazdrość. Zazdrość nawet o faceta, który zapyta cię o drogę. Kto to był? Znasz go? O czym rozmawiałaś? Nawet nie możesz się spojrzeć w niewłaściwy sposób na faceta, który mija cię po drodze. Nie powinnaś w ogóle patrzeć ludziom w oczy i każde twoje zachowanie sugeruje, że zdradzasz i jesteś nie w porządku. Także to jest chorobliwa zazdrość i chorobliwy brak zaufania. Nawet jeżeli chodzi o takie kwestie, kiedy musisz zostać dłużej w pracy.
Jest brak zaufania, jest prośba: kochanie, wyślij mi zdjęcie, naprawdę jesteś jeszcze w pracy? Serio? A ile będziesz? A dlaczego? I takich zdjęć, i takich próśb w normalnej, zdrowej relacji absolutnie nie powinno być. Wspominam o tym, bo ja miałam właśnie takie zasady gry, że kiedy nie mogłam wrócić do domu na czas, to był obowiązek meldunkowy. Wyślij zdjęcie, gdzie jesteś. Z pozdrowieniami, z godziną, z datą. It's crazy. Wróćmy na chwilę do seksu. Ciężko o tym nie wspominać, bo to jest cecha charakterystyczna dla toksycznych ludzi. Seks jest dla nich ważny. Potrafią być bardzo dominujący. Mało tego, potrafią na siłę uprawiać ten seks z tobą, nawet kiedy mówisz nie, nawet kiedy nie jesteś w stanie, kiedy jesteś chora, kiedy nie masz na to ani ochoty, ani siły. Mogą cię do tego zmuszać, a to jest gwałt. Więc my się na to godzimy, bo jesteśmy w tych związkach i wydaje nam się, że to nie jest gwałt, ale to jest gwałt. Jeżeli kobieta nie ma ochoty na seks, a jest do tego zmuszana, no to to jest naprawdę poważna sprawa, także zwróćcie na to uwagę. Nie macie obowiązku sypiać z facetem, jeżeli nie macie na to ochoty, albo siły, albo z jakiegokolwiek innego pokoju. Powodu. No i pokoju.